Dzisiaj propozycja komputera dla osób z trochę mniej zasobnym portfelem. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na propozycje i testy komputera za około 2500 zł. Zanim przejdziemy do konkretów, to pokrótce omówię Wam, jakie podzespoły tutaj się znalazły. Zaczniemy od procesora, jest to Ryzen 1200AF, czyli 4 rdzenie, 4 wątki, który chłodzony będzie dołączonym kulerem boksowym. Procesor kosztuje około 350 zł, w tej cenie nic lepszego nie dostaniemy. Można było wprawdzie pójść w kierunku Intela i3 9100F, ale też brałem pod uwagę możliwość ewentualnej rozbudowy. Płyta główna Gigabyte B450M DS3H. Jeden z tańszych mobasów na chipsecie B450 w standardzie MicroATX, ale mimo to mamy całkiem przyzwoitą ilość portów USB na tylnym panelu wyjść, aż 8, do tego slotem 2, jak i częściowo chłodzona sekcja zasilania. Celowo nie wybrałem tańszej płyty A320, biorąc pod uwagę to, że na chipsecie B450 będzie można posadzić nadchodzące procesory Ryzen 4000. Jedynym mankamentem tej płyty w tym budżecie jest to, że mamy tylko dwa wyjścia czteropinowe do podpięcia wentylatorów, z czego jedno do zasilenia wentylatora na chłodzeniu procesora, także posiadając obudowę z więcej niż jednym wentylatorem, trzeba będzie kombinować z przejściówkami. Pamięć RAM to dwie kości po 4 GB, Patriot Viper, taktowanie 3200 MHz, opóźnienia cel 16, 18, 18. Dysk SSD to Goodram CX400 o pojemności 512 GB. Wprawdzie planowałem tutaj posadzić Patriota P210, aczkolwiek w momencie, kiedy zamawiałem podzespoły do tego komputera, nie był on dostępny. Karta graficzna to Gigabyte WindForce OC GTX 1660, niestety nie wystarczyło na opcję z dopiskiem Super. Chłodzenie posiada dwa wentylatory 80 mm, jak i mamy również backplate, niestety wykonany jest on z tworzywa. Zasilacz to Silentium PC Vero L3 o mocy 500 W, certyfikat 80 plus brąz, 3-letnia gwarancja door to door, jak i czarne płaskie okablowanie. Moce aż nadto, zresztą pokażę Wam później, ile ten zestaw pobierał z gniazdka pod obciążeniem. No i obudowa, w której to wszystko zamkniemy, także od Silentium PC, Armis AR1. Nie jest to być może idealne rozwiązanie, no ale trzeba było pójść na jakieś kompromisy, żeby zmieścić się w budżecie. Natomiast jeżeli macie, powiedzmy, budżet większy o jakieś 50-70 zł, warto pomyśleć o czymś innym. Tutaj piętą achillesową tej obudowy jest to, że mamy tylko jeden wentylator wyciągający powietrze na zewnątrz, 80 mm, ale ponieważ zasilacz w tej skrzynce montowany jest na górze, to również będzie on wyciągał to powietrze na zewnątrz. Oczywiście troszeczkę na tym on ucierpi, aczkolwiek przy tym poborze mocy nie powinno być żadnego problemu. Tak wygląda specyfikacja. Za chwilkę przejdziemy do wyników testów. Te wykonałem w 8 grach, bardziej i mniej wymagających, w rozdzielczości 1080p, bo jakby nie patrzył, do takiej właśnie ten komputer jest przeznaczony. Testy były zrobione bez OC procesora, aczkolwiek podkręciłem procesor i sprawdziłem w jednej grze dokładnie Shadow of the Tomb Raider, ponieważ ona dość mocno na procesorze właśnie leży.
i zobaczycie, na jakie wzrosty wydajności po C możecie liczyć. Zaczniemy od Assassin's Odyssey. Ten tytuł, jak wiadomo, mocno zależny jest od procesora. Jak widać, karta graficzna nie pracowała na pełnej parze, osiągając okolice 80% obciążenia. Średnio na ustawieniach wysokich uzyskałem 53 klatki ze spadkami 1% low do 35. W Borderlands 3 procesor nie ma już takiego znaczenia, dlatego też karta graficzna nie była przez niego dławiona. Na suwakach przesuniętych na wysokie udało się uzyskać 58 klatek średnio. W Ghost Recon Breakpoint po raz kolejny procesor był wąskim gardłem dla karty graficznej. Niemniej jednak wyniki są na bardzo przyzwoitym poziomie, a ustawień, jakich użyłem, to wysokie. CSGO po aktualizacji nie można niestety było wyświetlić statystyk, ani sprawdzić średniego, jak i minimalnego FPS. Jak jednak widać po wyświetlanej ilości klatek na ustawieniach średnich można liczyć na 300 FPS-ów średnio. Fortnite ustawienia niskie, poza polem widzenia jak i teksturami ustawionymi na Epic. Tutaj zdecydowanie widać wąskie gardło w postaci procesora i karta wręcz się nudziła. Poskutkowało to 150 klatkami średnio ze spadkami do 74. W PUBG pozwolić sobie można na ustawienia ultra, aby uzyskać średnio 64 FPS-y, aczkolwiek uciążliwe były spadki 1% low i dało się to odczuć podczas rozgrywki. W Shadow of the Tomb Raider na ustawieniach wysokich średni klatkarz bardzo przyzwoity, niestety wartość 1% low spadła poniżej 30 FPS-ów. Po raz kolejny winowajcą jest czterordzeniowy procesor. Wieśka 3 przetestowałem na mapie typowo graficznej z ustawieniami Uber. Tutaj wyniki jak najbardziej w porządku, a sama rozgrywka była bardzo komfortowa. I na koniec zobaczcie, ile zyskałem na wydajności, podkręcając procesor na 3950 MHz. Jak widać niewiele, bo 3 klatki w średnim FPS i 2 w 1% low. Czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, zestaw całkiem nieźle sobie radzi, nawet w bardziej wymagających tytułach. Ustawienia wysokie, nawet czasem ultra wchodzą w grę, aczkolwiek przyznać trzeba, iż czterordzeniowy, czterowątkowy procesor Ryzen 1200 AF średnio radzi sobie w grach leżących na procesorze, co było widać zwłaszcza po wartości 1% low. Także jest to podzespół, który warto w niedalekiej przyszłości wymienić na jakiś procesor powiedzmy czterordzeniowy, ośmiowątkowy lub też sześciordzeniowy. Stąd też zdecydowałem się na podstawkę M4, bo bez problemu na tej płycie posadzić będziecie mogli nadchodzące procesory Ryzen 4000 lub też ewentualnie jakiegoś Ryzena 5 3600. Wprawdzie, gdybym poszedł w kierunku podstawki Intela i płyty B360, możemy Spokojnie zainstalować na tej płycie procesor i7. Aczkolwiek pamiętajcie, że na tych płytach jesteście limitowani co do szybkości pamięci RAM 2666 MHz maksymalnie, co z pewnością ograniczy i7. Dlatego moim zdaniem podstawka M4 jest lepszym wyborem. Co do kultury pracy zestawu, no cicho nie było, okolice 44 dB podczas rozgrywki z odległości 30 cm. Tego można było się spodziewać po boksowym chłodzeniu procesora, jak i dość słabo wentylowanej obudowie. Co do poboru mocy, okolice 200 W, bez OC oczywiście. Po OC ten pobór wzrósł do około 215 W, no i oczywiście wzrósł poziom głośności powyżej 45 dB. Temperatury na niepodkręconym procesorze oscylowały w okolicy 60-65 stopni Celsjusza, po OC dobijały do 71, natomiast na karcie graficznej nie widziałem więcej jak 78 stopni. Co do OC procesora, jak widzieliście, delikatne przyrosty wydajności były, aczkolwiek szału nie ma, bo jakby nie patrzył, limitem są właśnie 4 rdzenie i 4 wątki. Na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie na temat tej propozycji, co Wy byście ewentualnie zmienili. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.